Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, w jaki sposób się zbiera baloty. To jest właśnie motyw przewodni tego odcinka właśnie będzie. W ostatnim materiale pokazałem wam, jak działają pociągi i mam nadzieję, że po prostu pomogłem wam w obsłudze tego pociąga. Znaczy w obsłudze pociągu wam pomogłem i po prostu dzięki temu teraz możecie sobie jeździć pociągami tam, gdzie chcecie i będziecie mogli sobie po prostu sprzedawać swoje zboże i co tam po prostu wolicie, whatever. Przed zaczęciem tego odcinka, tak do tej głównej części, żeby dojść, to chciałem was poprosić po prostu o zostawienie lajka, subskrypcji oraz nie zapomnijcie o dzwoneczku. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście otóż tyle wyświetleń oraz tyle wyświetleń oraz lajków, za co wam bardzo dziękuję. No i przechodzimy sobie już do tej głównej części tego odcinka. Jak mogliście już zauważyć, tutaj sobie przyszedłem z tej stacji, bo to jest stacja o nazwie Garrison, tak sobie tutaj przyszedłem i jestem już tutaj na mojej farmie. I tak jak nazwa odcinka mówi oraz miniaturka, chciałbym wam po prostu zaprezentować, wytłumaczyć wam, w jaki sposób możemy zbierać bele. Baloty, bele, jak wolicie, to tak mówcie, dla mnie tam jest obojętne. Żeby zbierać bele, to musicie oczywiście przejść sobie do sklepu, musicie mieć traktor, to jest rzecz pewna. No i musicie po prostu przejść sobie w narzędzia. No i czekajcie, w którym miejscu to jest? Jest to, moi drodzy, otóż we ładowacze bel. Tu mamy właśnie taką tutaj rubrykę i to trzeba wejść w ładowacze bel. No i mamy do wyboru kilka tutaj właśnie opcji. Jedną z opcji jest na przykład Schmetterling. W ogóle Schmetterling po niemiecku to jest motyl, co też jest bardzo ciekawe. W sumie to trochę taki motyl wygląda, no ale jest to po prostu Schmetterling i dzięki niemu możemy ładować dwie bele. I to nie jest duża liczba, no ale jak macie już tam, macie mniejsze gospodarstwo, to się bardziej opłaca kupić tego Schmetterlinga niż czekać i oszczędzać na tego RBM-a 2000. Ja właśnie posiadam tego RBM-a 2000 z firmy Anderson, kupiłem go za 50 500, tylko był malutki problem, ponieważ w ostatnim odcinku, jak widzieliście, miałem tylko 40, chyba 1 tysięcy i mi brakowało 10 tysięcy. Więc ja postanowiłem, że sobie to po prostu pożyczę tutaj w banku. Już wam pokazuję, gdzie ja to pożyczyłem, bo tak jak właśnie w tym farmingu jest opcja, w sumie w 19 też była opcja pożyczenia pieniędzy. No i czekajcie, w którym miejscu to było? To było, moi drodzy, o, tutaj, tak. No i mam pokazane, że jestem pożyczka 10 tysięcy. Jest to duża kwota, wiem, mogę trochę długo ją spłacać, no ale postanowiłem, żeby jak najszybciej kupić to, jak najszybciej kupić po prostu tą zbierarkę beli, to właśnie wolałem sobie pożyczyć te pieniądze niż czekać tam te, żeby czekać po prostu na przykład te, nie wiem, dwa odcinki. A tak sobie od razu to zrobię. No i w sumie tyle. No i mamy tutaj jeszcze do wyboru mamy takie coś jak Arkisun Multipack D14. To w sumie nie wiem, do czego to działa i jaką to ma, tam może, aha, ona pomaga w zbieraniu bel, więc ona tylko pomaga. Albo nie, czekajcie, bo tutaj się zmieści, niby 14 bel się tutaj mieści, tylko chciałem wiedzieć, w którym miejscu to się mieści.
A nie, bo to nie są na bele, są to takie na kwadratowe baloty, takie kwadratowe, znaczy prostokątne baloty, więc to znaczy coś innego. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze taką, tylko że ta nie ma tutaj burt, ani niczego. Mamy również, już wam pokazuję, co jeszcze tutaj mamy. Mamy jeszcze taką, ta już jest lepsza i się na niej mieści całkiem dużo, całkiem dużo. No tutaj trochę się powinno ich zmieścić, bo ona jest wielka, więc przynajmniej z 20 powinno się zmieścić moim zdaniem, tylko że ona kosztuje 21 tysięcy i nie mamy automatycznego zbierania. Tu mamy taką i tu mamy taką, tylko że ta jest właśnie na prostokątne i zmieści 14 bel, więc najlepszą opcją jest właśnie to, bo tam mieści 24, jeszcze okrągłe i wielkość od 125 do 180 cm. Mam nadzieję, że to w dobry sposób wam wytłumaczyłem. Możecie jeszcze czasami mieć jakieś tam mody do tego, ja żadnych modów nie mam, więc dlatego tak to wygląda u mnie. Więc sobie przejdziemy do traktorka. Weźmiemy sobie tego otóż. Jak również widzicie, tutaj już zacząłem trochę kultywatorować, ale nie dokończyłem tego. Więc to po prostu zrobi mi pracownik, a ja będę sobie tutaj w czasie to zbierał. Jest to trochę duża ta zbierarka jest, jak mi się wydaje, no bo patrzcie, jaka ona tu, tyle ona może mieć. No musi pomieścić 24 baloty, więc dlatego jest taka duża. Mój John Deere daje z nią radę, ale wydaje się, że ten Ferguson, to jest chyba Ferguson, że on by po prostu nie dał rady z tym. Czekajcie, po prostu muszę właśnie wziąć tutaj tego pracownika, Massey Ferguson. Wydaje mi się, że on by nie dał rady właśnie z tą zbierarką, bo ona jest za duża chyba dla niego. Ale mogę się mylić czasami, bo nie próbowałem właśnie z nią. I również chciałbym wam powiedzieć, że jest możliwość, że ja będę od razu w tym odcinku... A nie, chyba z złej strony podejrzewam, tak, z złej strony. Że w tym odcinku, nie wiem dokładnie, ale jeszcze mogę chyba sobie pojechać sprzedać te baloty, ale to jeszcze zobaczę, czy to zrobię teraz, czy zrobię to na przykład w następnym odcinku. Jeszcze na to wszystko nadejdzie czas, moi drodzy. Bo to jest dopiero siódmy odcinek, nie wiem, czy wam mówiłem, ale to jest siódmy odcinek, więc już trochę nagrałem tego farminga. I chciałbym, żeby następny odcinek, żeby następny materiał po prostu był na przykład już ze FIFA, czy tam Rafta, czy Minecrafta. Po prostu, żeby było z czegoś innego, bo wydaje mi się, że już trochę tego farminga nadużywam. No ale to wiecie, jak to jest. Niektórzy wolą farminga, niektórzy wolą to, więc tam jest różnie z tym. Pozycja pracy, klikamy sobie na B, żeby nam to się po prostu tutaj zrobiło. Cyk, no i po prostu zbieramy w taki sposób, że klikamy B, no i podjeżdżamy pod to, co chcemy zbierać. Przykładowo tu mamy jednego balota, zbieramy go, no i on nam po prostu się ładuje. Nie ma w tym żadnej filozofii, jakieś to trudne nie jest. Robimy to cały czas w taki sposób. Cyk. Tamtego z tyłu sobie zabiorę, jak będę wracał. Dużo tych balotów też nie mam, więc ten odcinek też jakoś mega długi nie będzie, mi się wydaje. Musimy poczekać, aż one tutaj się przesuną.
No i pewnie się zastanawiacie, czemu zbierałem na tą maszynę, ponieważ moim zdaniem jest to maszyna, która pomaga oprócz, że tym takim mniejszym gospodarstwom, to możecie ją na przykład używać, jak macie większe gospodarstwo, to tam jest obojętne, bo 24 bele to moim zdaniem jest całkiem duży wynik, więc znaczy całkiem duży rozmiar i nawet można zbierać tutaj 180 cm ich tam chyba średnicy, więc no duże bele, dużo miejsca, więc ja na przykład mając 3 pola, zbierając ze wszystkich pól, to jeszcze będę miał tutaj miejsca na ile? Na z 8 przynajmniej, więc wam powiem, no jest to bardziej dla takich dużych gospodarstw. W sumie już wszystko zebrałem prawie, tylko sobie jeszcze tutaj przyjadę. Bo tu mam takiego większego, jestem ciekawy, czy on tutaj się zmieści, bo ten już ma 180 cm, tak mi się wydaje. O, to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ ten ładowacz nie przyjmuje bel w różnych rozmiarach, czyli są jeszcze ładowacze, które przyjmują w różnych rozmiarach. Ten niestety nie przyjmuje, no co w sumie bardzo słabe z moim zdaniem to jest. Czekajcie, tylko sobie teraz podjadę tutaj. Czy ten jest 150? Wydaje mi się, że ten jest większy. Tak, ten jest większy, niestety. Dobra. Więc sobie w tym momencie możemy kliknąć tutaj na okno pomocy. I możemy sobie kliknąć po prostu wyłączyć tą pozycję transportową. Jak widzicie, mam 7 bel. Niestety tych nie mogę zabrać, te sobie zostawię na jakiś tam, jak będę sobie pomiędzy odcinkiem, sobie zabiorę i sobie po prostu sprzedam. Ale żeby ten odcinek był po prostu dłuższy, żeby był bardziej ciekawszy, ja sprzedam te bele. I teraz pytanie, gdzie sprzedać, gdzie pokazać to wszystko? Więc w takim bądź razie przechodzimy sobie po prostu tutaj i szukamy, gdzie mamy napisane słoma. Mamy słomę, jak widzicie, i możemy sprzedać słomę we handla zwierzętami. Gdzie jest handla zwierzętami? A pokaż wahania cen. Najdroższa słoma jest we styczniu lub lutym. To teoretycznie mi się nie opłaca tego totalnie sprzedawać, ale dla przykładu wam to po prostu pokażę. Wy jak będziecie sprzedawali, to po prostu zostawiajcie to tam na ten styczeń, grudzień czy tam luty, bo wtedy najbardziej się właśnie opłaca. A ja po prostu pokażę wam, jak teraz mamy sierpień, to wam pokażę, nasz lipiec, to wam pokażę, jak to w lipcu wygląda. Handel zwierzętami, tak mi się wydawało, że tak to się nazywało, co nie? Tak, handel zwierzętami. Gdzie to było, moi drodzy? Tutaj muszę iść sprawdzić sobie. Tutaj co mamy? O, tutaj trzeba sprawdzić. Grimcore, stacja benzynowa, bar fast food, sklep, olejarnia, kruszarka, przetwórnia winogron. Ciekawe, gdzie to jest? Tutaj? Mleczarnia.
Jest handel zwierzętami, czyli musimy po prostu pojechać sobie tam, oznacz miejsce, cyk, pięknie. Klikniemy sobie tak, oczywiście musimy sobie jeszcze kliknąć tutaj na G. No i po prostu w takim bądź razie sobie pojedziemy, no po prostu w tamto miejsce sobie pojedziemy, klikniemy sobie również dziewiątkę, żeby sprawdzić, w którym to, jak my tam mamy pojechać. Jakaś to taka trasa, której nie jest to jakaś taka trasa, którą bym, taka jakaś dziwna, jest po prostu zwykła trasa, tutaj sobie pojedziemy tą autostradą i to będzie całkiem szybciej pójdzie, mi się wydaje. No i ten odcinek dotyczy tylko właśnie tego, jak się sprzedaje oraz jak się zbiera. Otóż tutaj te piękne bele. I wam powiem wam jeszcze tak. Interes z belami nie jest jakiś tam cudowny, bo ja w sumie nawet nie sprawdzałem, jaki dokładnie wygląda tam sytuacja z tymi pieniędzmi tutaj. Już wam tutaj dokładnie tutaj dopowiem. To jest tutaj, tutaj czy tutaj? Tutaj, patrzcie, widzicie? Sprzedaż. Nie ma napisane, jakie są... Dobra, czyli nie ma napisane, czy ja wam dokładnie to nie powiem. No ale wiecie, o co mi chodzi, po prostu chodzi mi o to, że najlepiej jest trzymać te baloty, no i po prostu sprzedać sobie je w grudniu i to będzie o wiele lepsza opcja. I również chciałem wam dopowiedzieć, że jeśli macie zwierzęta, to oczywiście opłaca wam się bardziej tą słomę zatrzymać i to dawać po prostu do kiszonki, żeby te krowy miały co jeść, a te po prostu nie sprzedajemy, bo ja nie wiem, jak wygląda cena w tym podczas grudnia, bo jeśli na przykład dostaniemy tam przykładowo 500 euro za jednego balota, to jest różnica. To jest bardziej opłacalne niż dostawać 150 i po prostu, bo jakbyśmy dostawali 200, to tam nie ma sensu czekania, po prostu lepiej jest oddać to od razu i mieć to z głowy. Czekajcie, bo ja się muszę tak tu jeszcze zastanowić, tylko na Y? Tak, to się tutaj dawało na Y. Patrzcie, jaka to jest fajna ten, widzicie? To jest taka krówka. Ciekawe. No i dajemy w tym miejscu i wydaje mi się, że jak tutaj to oddam, to już automatycznie dostanę pieniądze na konto. Cyk, cyk, cyk. Co jest grane? Czemu to się nie chce? Czekajcie, sprawdzę sobie, bo muszę tutaj G nadusić. O, wyładuj belę tutaj. Cyk. One się wyładują. Co jest grane? Czemu one się nie sprzedają? Przyjdę do was zaraz i po prostu chcę coś sprawdzić, czemu one się nie chcą sprzedać. Bo to jest całkiem ciekawa sprawa.
Dobrze, moi drodzy, ja już wiem, co złego zrobiłem, ponieważ w tym miejscu, jak widzicie, ja tutaj mam, to jest handel zwierzętami, a tu mamy handel zwierzętami i tu jest ten syp. I do tego wsypu musimy dać właśnie tą słomę. Ja po prostu pomyliłem miejsca, bo ponieważ w tym miejscu się kupuje, a w tym się sprzedaje słomę. Więc no, trochę zrąbałem, no ale to tam mniejsza o to. Klikamy sobie B i to ja sobie tutaj pozbieram i widzimy się po prostu zaraz. Dobra, ja już tutaj z powrotem załadowałem sobie te baloty, więc sobie przyjadę nimi tutaj. I jestem ciekawy, czy teraz mi się to uda zrobić. Mam nadzieję, że się uda zrobić, że znowu jakiegoś tutaj tego facepalma nie odwalę. Czekajcie, to chyba było na Y, jak dobrze pamiętam. Klikamy sobie Y i teraz sobie sprawdzimy, czy nam to się uda zrobić. Jak się uda zrobić, to będę fantastycznie szczęśliwy. Cyk, cyk, cyk. Klikamy sobie Y. Już, chwileczka, uno momento, zaraz się zrobi. W międzyczasie możecie zostawić lajka, subskrypcję oraz dzwoneczek, będę wam bardzo wdzięczny. O, i od razu sprzedaliśmy. Ej, patrzcie, wcale ta cena jakoś mała nie jest, bo to jest aż 5100... No co jest grane? Czemu to się nie... Aha, dobra. Jest to 5144 euro, więc całkiem duża kwota moim zdaniem. I w tym momencie możemy już sobie w sumie oddać te 5000 do banku. Bo tak jak wam mówiłem, ja niestety musiałem tutaj pożyczyć od banku, spłać 5000 i zostało nam tylko 5000, więc sobie to spłacimy. Ja tu jeszcze trochę sobie popracuję na mojej farmie i te 5000 niedługo spłacę. No i będę mógł się zastanawiać nad kupnem jakichś nowych rzeczy na mojej farmie. Ostatnio zastanawiałem się nad kupnem po prostu, żeby trochę powiększyć tą farmę, bo mam po prostu mało miejsca w niej i nie wiem, gdzie mam kłaść te moje wszystkie narzędzia, maszyny, bo chciałbym też, żeby po prostu mieć jakąś tam, nie wiem, szopę albo jakąś tam wiatę lub coś, żeby po prostu mieć gdzie włożyć te maszyny, żeby to ładniej wyglądało, bo głównym moim celem jest, żeby ładniej wyglądała moja farma, żeby te maszyny też jakby się... Nie ma takiego czegoś w farmingu, że jak maszyny są na dworze, to one się psują. Broń Boże, takiego czegoś nie ma. W sumie mogłoby takie coś być, one po prostu samoistnie się tam psują, bo to całkiem nieźle wpływa, jak na przykład zostawicie sobie maszyny na dworze, kiedy pada deszcz, śnieg, whatever, to te maszyny się psują, więc to by też ciekawiej, trochę ciekawie tak działało, wam powiem. Ale to może to jest bardziej jakiś tam plan na przyszłość dla farminga, żeby tak może zrobił. To się jeszcze zobaczy, moi drodzy. Lecimy sobie na farmę. Chciałem, żeby ten odcinek trochę dłużej trwał, więc ja wam tutaj jeszcze trochę rzeczy pokażę w międzyczasie. Teraz sobie tylko pojadę na moją farmę. Cyk, cyk, cyk. Pięknie sobie tutaj wszystko zrobię.
Czy już mój pracownik zakończył pracę? Tak, zakończył. Zakończył kultywatorowanie. Pięknie, moi drodzy. Tylko teraz jest pytanie, w którym miejscu ja mam odłożyć ten... A, nie, bo ja tu jeszcze mam to. Dobra, to ja pierwsze co ja zrobię, to jest zabranie tego tak, Y. Bo chciałem sobie to po prostu już tam odłożyć, żeby nie było z tym żadnego problemu. I od razu zrobię tak, bo ja nie będę jeździł z jednym tutaj balotem, bo dla mnie to nie ma totalnie sensu. A nie, ja nie chcę to wywalić. Ej, cofnij się. Co za jajco, czemu to się nie chce cofnąć? Powinno się cofnąć. Tego sobie przesunę w to miejsce. No czemu to się nie chce przesunąć? No, what the fuck? Co jest grane? Gro, proszę cię, uspokój się. No i muszę znowu teraz czekać, żeby to się zrobiło, żeby ten balot mi się znowu tam załadował. O Boże. W sumie jestem podekscytowany trochę tym, że mam tą zbierarkę, bo ta zbierarka to jest też naprawdę, wam powiem, ważna rzecz i faktycznie bez niej by było trochę ciężej. Dobra, mogę sobie to załadować. Ja sobie tego balota tylko stąd wezmę, bo ja go nie chcę tutaj mieć, bo on mi tu w ogóle nie jest potrzebny ten. Kliknę sobie na B, żeby nie było tej opcji pracy. Dobra. Damy sobie go tutaj, żeby nie było z nim żadnego problemu. A tą zbierarkę zostawiłem sobie w tym miejscu. Moim zdaniem tu będzie pasowała idealnie. Tylko sobie tak tutaj wycofam. No teraz takie cofanie to mi się przydaje, bo może nie wiecie, ale zdaję prawo jazdy niedługo, więc... Znaczy dopiero zacząłem tak jakby kursy na prawo jazdy. Nie zdaję, tylko zacząłem kursy, bo jest właśnie różnica pomiędzy tym. Bo jeszcze muszę 3 miesiące poczekać, ale już zacząłem prawo jazdy, co też jest całkiem ciekawą rzeczą, wam powiem. Czekajcie, przejdę sobie tutaj. Co ja tu mam jeszcze? Aha, muszę sobie wziąć tego mojego traktorka, bo ja chciałem tutaj kultywatorowanie trochę zrobić. Dobra, to jest w tym miejscu. Jak ten pracownik tutaj zrobił? Czy on się spisał tutaj na ulał? Czy jemu coś tutaj nie wyszło? Czekajcie, coś tu muszę sobie zrobić. O, dobra, tak sobie zrobię. Kliknę sobie V, ponieważ tu muszę jeszcze trochę poprawić po tym pracowniku.
W tym miejscu sobie to poprawimy. Dobra. W ogóle jak sprawdzałem sobie te ceny, co można sprzedawać, to zauważyłem, że można nawet kamienie sprzedawać. Więc też jest taka opcja, że czasami może być, że będziemy mogli zbierać kamienie z pola, ale to jeszcze zobaczymy w następnych odcinkach, czy takie coś nagram, bo pewnie taka zbierarka do kamieni też trochę kosztuje. Teraz V. No i po prostu sobie tutaj zatrudnię pracownika, bo chciałem, żeby to pracownik robił, ja jakby tutaj nie chce mi się tego robić, bo to też trochę trwa te kultywatorowanie, a ja mogę to zostawić po prostu pracownikowi. I w sumie tyle. Czekajcie, czy on coś tutaj zostaje zablokowany, czy nie? No co ty mówisz za głupoty? Przecież ty tu możesz normalnie jeździć, to ci w ogóle nie przeszkadza. Czemu ty masz w ogóle światła, gościu? What are you doing, man? Dobra, co my tu jeszcze mamy? Ogólnie to tu już mam zrobione to. Chciałem wam jeszcze pokazać, czy jest w ogóle możliwość właśnie zbierania tych kamieni, bo to też jest ciekawa rzecz. Różne naczepy do żniwiarek, narzędzia czołowe, kompaktowanie? Silosów, ciekawe, lemisze, nie wiem, co to są lemiesze. Lemiesze, aha, dobra. Zwierzęta, sprzęt leśniczy, piły, czy dla zwierząt mamy więcej tych? Nie mamy, nadal tak samo mało, dobra, słabiutko. Prasy, wiarka, bel, kosiarki, pielęgnacja łąk. Może niedługo też zacznę łąkę zacznę robić, ponieważ myślę trochę nad kiszonką, ale to się jeszcze zobaczy. Siewniki, sadzarki, technologia uprawy, dobra. O jest, zbieracze kamieni, mamy takie coś, lol, ciekawe. Ile to kosztuje? No to nie jest jakieś mega drogie, wam powiem. 25, 41 tysięcy, tylko czy jaką tu ma tu powierzchnię? Aha, 2 metry, 2, 4 i 5, 5. No i lepsze jest to na razie, tak sobie myślę. No i przydałoby się w sumie takie coś zakupić, no ale nie mam pieniędzy niestety. Dobrze, moi drodzy, ja sobie sprawdzę ogólnie, ile trwa odcinek. Odcinek trwa, no już troszeczkę trwa, ale możemy jeszcze trochę przeciągnąć to, żeby ten odcinek był dłuższy. Co my tu jeszcze mamy? Aha, bo chciałbym, żeby tamto pole jeszcze było zrobione. Tylko w tamtym polem jest malutki problemik, bo mój pracownik musi tam skończyć kultywatorowanie. A trochę jeszcze to potrwa, więc ja sobie tutaj trochę te moje maszyny posprzątam. Wszystkie dam sobie na te miejsce, gdzie one powinny być. Cyk, cyk, cyk. Damy sobie pierwszą tutaj, tutaj. Moją prasę damy tu. A jest możliwość tutaj włożenia prasy tak? To jest taka możliwość. To ja sobie ją zostawię w taki sposób. Sobie tutaj ładnie wycofam. Cyk, cyk, cyk. Dobra, żeby tutaj ładnie to wyglądało. Aj, jednak jest o troszeczkę za duża. O ciupik, milimetry takie malutkie, że kurka wonna, mogłoby to przejść jakoś, a nie jakieś tutaj wydziwianie. No milimetry.
Dobra. Ej, bo to chyba tak też nie wejdzie, no bo... No właśnie, przecież to tak nie wejdzie, co ja odwalam? Bo to jest taka sama wysokość jak tutaj. Lol, dobra, zrąbałem z lekka. Dobra, podejdę sobie tędy, żeby po prostu złożyć tą prasę tutaj do mojej szopy. Bo, znaczy do mojego tutaj, to jest chyba szopa, tak można to nazwać. Dobra, cyk. Odłożyliśmy to, jedziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Możemy jeszcze tutaj... Aha, nie, dobra, niech ten siewnik tutaj zostanie. To niech tutaj zostanie. No tak jakby już to, co zrobiliśmy, to mogliśmy tutaj sobie wszystko odstawić. No i wszystko jest na tym swoim miejscu, na czym powinno być. Dobra, już możemy sobie zabrać ten kombajn, bo nie chcę, żeby on tak tutaj stał. Damy sobie go tutaj na tą przyczepkę, damy header. Cyk, header. Ładnie musimy podjechać. Chwila, uno momento. Dobra, jest idealnie. Kombajn sobie tutaj zaparkuję, mam nadzieję, że on tutaj się zmieści. Czy mam rację, zmieści się czy nie? Otóż jest pytanie. Dobra, zmieścił się pięknie. Czekajcie, bo jeszcze... No co jest grane? Przypadkowo nacisnąłem E. Nadusiłem E. Dobra, wjeżdżamy sobie ładnie. Dobra, no i jest ładnie. Nie wystaje nic, nie wystaje nic, on tu sobie zostanie. I następną rzeczą, którą byśmy mogli zrobić, to ja chciałem sobie sprawdzić, bo mamy ten nasz kalendarz związany z tym, jakie możemy sadzić tutaj różne rzeczy. I tak pomyślałem ostatnio, że może nie będę siał tej pszenicy ani jęczmienia, albo po prostu zasieję tylko, co jest najdroższe tutaj? Zasieję sobie po prostu tutaj pszenicę na jednym polu, zasieję sobie pszenicę, a dwa pola sobie zostawię i po prostu poczekam aż do marca bądź kwietnia. No i po prostu w marcu lub kwietniu zasieję sobie owiec. To też jest całkiem spoko opcja moim zdaniem, więc to sobie tak zrobię, ale to po prostu sianie to sobie sam wszystko zostawię dla siebie. I w następnym odcinku wydaje mi się, że będzie pokazane, jak odchwaszczamy pole lub jak po prostu wapniujemy pole. To się zobaczymy. To będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za to, że oglądaliście ten odcinek. Nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji oraz dzwoneczku. Widzimy się prawdopodobnie w niedzielę, bo ten odcinek pojawi się we piątek, tak mi się wydaje. Więc na razienka i do następnego, moi drodzy. Elo!